Cześć!
Cześć kobietki, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj zapraszamy wszystkie miłośniczki sukienek, ponieważ dzisiaj przegląd letnich sukienek ze sklepu Reserved. Chcę Wam zaznaczyć, że będą również dwa kombinezony. Wszystkie sukienki będą z dobrym składem, więc jeśli poszukujecie dla siebie fajnych sukienek na wakacje, to serdecznie zapraszamy Was do oglądania.
Dziewczyny, zacznę od sukienki wykonanej w osiemdziesięciu dwóch procentach z wiskozy i w osiemnastu procentach z lnu. Jest to sukienka na ramionczkach, które, zobaczcie, krzyżują się z tyłu. Tu również mamy gumeczki, dzięki czemu sukienka w tej partii ładnie dopasowuje się do sylwetki. Natomiast jeśli chodzi o przód, to jak już pewnie zauważyłyście, mamy tu głęboki dekolt, który podkreśla nasze kobiece atuty. Także dziewczyny, w tym przypadku konieczny jest dobór odpowiedniej bielizny lub po prostu możecie nosić tą sukienkę bez biustonosza, jak wolicie. Podoba mi się również, jak ta sukienka wygląda w tej partii. Zobaczcie, jest ładnie skrojona, dzięki czemu mamy w niej ładnie podkreśloną talię, a dół jest rozkloszowany. Ta sukienka, dziewczyny, nie posiada podszewki, ale nie prześwituje, natomiast miseczki wykonane są z podwójnego materiału. Jeśli chodzi natomiast o rozmiar, to na mnie widzicie rozmiar M i tak się ona prezentuje, tak wygląda jej długość. Jeśli jesteście tu po raz pierwszy, to przypominam, że ja mam metr sześćdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu. Pokażę Wam jeszcze, jak prezentuje się ten materiał z bliska. Jeśli natomiast, dziewczyny, chodzi o cenę, to w regularnej cenie ta sukienka kosztowała sto siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja zapłaciłam za nią sto złotych bez grosza.
Moje propozycje również zacznę od długiej sukienki w kolorze soczystej zieleni. Zobaczcie dziewczyny, tak prezentuje się materiał z bliska. Ja w tym kolorze czuję się bardzo dobrze. Jak widzicie, sukienka jest na cienkich ramionczkach. Podoba mi się tu, jak właśnie biegną te ramionczka, ponieważ ten sznureczek, który tu widzicie, biegnie przez całą długość z przodu, na ramionczkach i z tyłu. I właśnie dzięki temu sznureczkowi możecie sobie regulować długość ramionczek w zależności, jak mocno sobie tu sukienkę zawiążecie. Także myślę, że jest to super rozwiązanie. W tej sukience mamy ładnie zaznaczoną talię za pomocą gumeczek, które się tu znajdują. Natomiast od pasa sukienka jest luźna, przewiewna. Na mnie widzicie rozmiar L i przypominam, że taki rozmiar noszę na co dzień. Zobaczcie, tak wygląda z każdej strony. Podoba mi się również jej długość, ponieważ ja ostatnio bardzo lubię sukienki o długości maxi. Sukienka wykonana jest w stu procentach z wiskozy, także mamy tu naturalny materiał, który świetnie właśnie sprawdzi się na upalne dni. Jeśli chodzi dziewczyny o cenę, to w regularnej cenie kosztuje ona sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja zapłaciłam za nią sto złotych bez grosza.
Teraz sukienka, która od razu spodobała mi się na stronie. Uważam, że połączenie koloru zielonego z kolorem fioletowym wygląda świetnie. Podoba mi się też wzór. Zobaczcie sami, jak prezentuje się on z bliska.
Jest to długa sukienka, bez wątpienia w tym przypadku naszą uwagę przyciągają ramionczka, ponieważ są one plecione, wyglądają jak warkoczyki. A tak, dziewczyny, prezentuje się jej tył. Jak widzicie, mamy tu mocno wyeksponowane plecy, więc uważam, że ta sukienka stworzona jest do noszenia bez biustonosza. No chyba, dziewczyny, że Wy nie lubicie chodzić bez biustonosza, to ewentualnie możecie sobie tu założyć miseczki samonośne. Jeśli chodzi o skład, to również jest on rewelacyjny, ponieważ mamy tu osiemdziesiąt dwa procent wiskozy i osiemnaście procent lnu. Zobaczcie, tak, dziewczyny, na mnie prezentuje się sukienka w rozmiarze M. I już mogę Wam powiedzieć, że niestety z rozmiarem nie trafiłam, ponieważ jest na mnie ona za szeroka, szczególnie, dziewczyny, w tej partii. I z tyłu, zobaczcie, nie wiem, czy widać to bokiem, ale no niestety tu mi tak brzydko sterczy, także zdecydowanie ja powinnam mieć rozmiar S. Niestety tą sukienkę będę musiała odesłać, ale na pewno zamówię ją w rozmiarze S. A jeśli chodzi o cenę, to w pierwszej cenie kosztowała ona sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja zapłaciłam za nią sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Kolejna długa sukienka, tym razem w paski. Zobaczcie dziewczyny, te paski nie są ani poziome, ani pionowe, tylko biegną tak na ukos. Mi ten efekt bardzo się podoba. Podoba mi się również jej kolorystyka. Zobaczcie, tak wygląda sukienka z bliska. Ta sukienka posiada cienkie, regulowane ramionczka, także każda z Was będzie sobie mogła ich długość dostosować do swojej sylwetki. Zapinana jest z boku nakryty suwak. Zobaczcie, w tej partii ładnie dopasowana jest do sylwetki, natomiast dół jest delikatnie rozkloszowany. Jeśli chodzi o długość, to zobaczcie, tak wygląda jej długość przy wzroście sto sześćdziesiąt cztery centymetry. Wykonana jest w stu procentach z wiskozy. Na mnie widzicie sukienkę w rozmiarze L. Zapłaciłam za nią dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, natomiast w regularnej cenie kosztowała ona sto siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Teraz sukienka wykonana w stu procentach z bawełny. Jak widzicie, sukienka jest wzorzysta. Tak prezentuje się ten wzór z bliska. W tej sukience tak naprawdę podoba mi się zarówno przód, jak i tył. Z przodu, jak widzicie, mamy takie ozdobne wiązanie, natomiast tył prezentuje się tak. Mamy tu wyeksponowane plecy. Muszę Wam również zaznaczyć, że ta sukienka posiada podszewkę. Ta podszewka, dziewczyny, zobaczcie, jest długa. E, praktycznie jest ona takiej samej długości jak materiał wierzchni. Dodatkowo wykonana jest w stu procentach z bawełny, także świetnie. Jeśli chodzi o rozmiar, to na mnie widzicie sukienkę w rozmiarze M. Tak się ona prezentuje z każdej strony. Według mnie rozmiar jest trafiony. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to w cenie regularnej kosztowała ona sto siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, natomiast ja zapłaciłam za nią sto złotych bez grosza.
Kolejna propozycja długiej sukienki. Jak widzicie, jest to wzorzysta sukienka w nieco ciemniejszej kolorystyce. Zobaczcie, tak wygląda ten wzór z bliska.
Sukienka jest na cienkich, regulowanych ramionczkach. Zobaczcie, tu z przodu mamy podwójny materiał, natomiast dół jest taki luźny. Teraz, dziewczyny, przejdźmy do tyłu, ponieważ ta sukienka posiada taką szeroką szarfę, którą możecie zawiązać na przykład w ten sposób. Jak dla mnie tej szarfy w ogóle tam by mogło nie być, ponieważ nie dodaje ona żadnego uroku tej sukience, ani nie wygląda jakoś wyjątkowo. Wręcz przeciwnie, powiedziałam, że wygląda dziwnie, ale oczywiście jest to kwestia gustu. Sukienkę mam w rozmiarze L i uważam, że rozmiar jest dobry. Wykonana jest w stu procentach z wiskozy. W pierwszej cenie kosztowała ona sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja zapłaciłam za nią osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Teraz propozycja taka zwykła, prosta, sukienka w kolorze kremowym. Ładnie wygląda tu przód. Na pewno uwagę przyciąga to głębokie rozcięcie z lewej strony, które ładnie eksponuje nam nogę. Natomiast tył prezentuje się tak. Ciekawie biegną tu ramionczka, zobaczcie. Sukienka wykonana jest z naturalnego materiału. W składzie mamy tu osiemdziesiąt pięć procent wiskozy i piętnaście procent lnu. Zobaczcie, tak ten materiał prezentuje się z bliska. Na mnie, dziewczyny, widzicie rozmiar M, taki też rozmiar noszę na co dzień. W regularnej cenie ta sukienka kosztowała sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja zapłaciłam za nią sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Teraz o wiele krótsza propozycja, sukienka w kolorze beżowym w paski. Ma ona świetny skład, ponieważ wykonana jest w siedemdziesięciu siedmiu procentach z wiskozy, dwudziestu procentach z lnu, a trzy procent to poliester. Dziewczyny, chcę Wam zaznaczyć, że ten materiał delikatnie gryzie. Zobaczcie, tak wygląda z bliska. Jeśli chodzi o górę, to mamy tu kopertowy dekolt z-, wykończony klasycznym kołnierzykiem. Ten dekolt trzyma się stabilnie, nie rozjeżdża się, natomiast rękawy są takie luźne, dzięki temu, y, wygodne. Bez wątpienia uwagę tu przyciąga to wiązanie z boku, które wygląda fajnie i dodatkowo podkreśla nam talię. Na pewno zauważyliście, że tu z przodu mamy delikatne marszczenia, które według mnie dodają całości wyjątkowego wyglądu. Sukienkę mam w rozmiarze L i tak się ona prezentuje. W pierwszej cenie kosztowała ona sto pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja zapłaciłam za nią sto złotych bez grosza.
Kolejna sukienka z dobrym składem, wykonana w pięćdziesięciu pięciu procentach z lnu i w czterdziestu pięciu procentach z wiskozy. Natomiast jedynie ten ażurowy materiał na biuście i z tyłu sukienki wykonany jest w osiemdziesięciu pięciu procentach z poliestru i w piętnastu procentach z bawełny. Jest to sukienka na szerokich ramionczkach, co jak najbardziej mi odpowiada. Podoba mi się również, jak w tej sukience wygląda dekolt. Pomimo tego, że nie mam na sobie biustonosza, to wygląda on ładnie. Natomiast tył prezentuje się tak. Sukienka zapinana jest na suwak i dodatkowo mamy tam ozdobne wiązanie. Fajnie wygląda również to rozcięcie na nogę. Moim zdaniem dodaje całości fajnego wyglądu. Szkoda, że sukienka nie posiada podszewki, ponieważ prześwituje, Ale myślę, że cielista bielizna rozwiąże ten problem. W regularnej cenie ta sukienka kosztowała sto pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, natomiast ja zapłaciłam za nią sto złotych bez grosza i na mnie widzicie rozmiar M.
To już moja ostatnia propozycja w dzisiejszym odcinku. Tym razem kombinezon wykonany jest z przewiewnej wiskozy. Ten materiał jest bardzo miły w dotyku. Jak widzicie, mamy tu asymetryczną górę, co jak najbardziej mi odpowiada, ponieważ ja lubię w ubraniach wszelkiego rodzaju asymetrię. Jak widzicie, jedno ramię mamy osłonięte, natomiast z drugiej strony jest ramionczko z ozdobną klamerką i taką szarfą. Tu również talię mamy ładnie zaznaczoną. Podoba mi się też nogawka, ponieważ jest taka prosta, szeroka. Dziewczyny, jeśli chodzi o rozmiar, to na mnie widzicie kombinezon w rozmiarze L i o ile tu wszędzie jest na mnie dobry, to niestety w tej partii jest na mnie za szeroki. Jeśli chodzi o długość, no to wiadomo, przy moim wzroście wymaga on skrócenia. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to w regularnej cenie kosztował on sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja zapłaciłam za niego osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Moja ostatnia propozycja w dzisiejszym odcinku to również kombinezon. Jest on na cienkich, regulowanych ramionczkach. Zobaczcie dziewczyny, bardzo ładnie wygląda tu przód, ładnie wygląda również nogawka. Ja taką szeroką nogawkę lubię zarówno w kombinezonach, jak i w spodniach, bo po pierwsze wygląda ładnie, a po drugie jest wygodna i komfortowa w noszeniu. Natomiast tył prezentuje się tak. Mamy tu subtelnie wyeksponowane plecy, super, bo ten materiał dziewczyny jest w takim miejscu, że możemy pod nim ukryć sobie biustonosz. Jeśli chodzi o rozmiar, to na mnie widzicie rozmiar M i rozmiar jest trafiony, gorzej z długością, no zdecydowanie jest to propozycja dla wyższych dziewczyn. Tak jak już wspominałam, ja mam metr sześćdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu, no i zobaczcie, jest on na mnie za długi, ale myślę, że to nie jest problem. Jeśli stwierdzę, że sobie go zostawię, to po prostu oddam go do skrócenia. Jeśli chodzi natomiast o skład, to kombinezon wykonany jest w stu procentach z bawełny. W regularnej cenie kosztował sto siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja zapłaciłam za niego sto złotych bez grosza.
To już wszystkie propozycje, jeśli chodzi o sukienki na lato. Mamy nadzieję, że znalazłyście tu odpowiednią sukienkę dla siebie.
Oczywiście linki do wszystkich ubrań, które dzisiaj mierzyłyśmy, znajdziecie w opisie pod filmem. Dzisiaj już dziękujemy Wam, że byłyście z nami i do zobaczenia wkrótce. Pa!
Pa!